Siema, siema, z tej strony Xenix, witam was w odcinku, który będzie wyjaśniał nowe taksówki, które zostały dodane w update'cie dwa zero. Jako już widziałem, że ogólnie dużo ludzi nie wie, jak to zacząć z tym, ja sam nie wiedziałem, bo to w miarę ciężkie jest, więc wam wyjaśnię w tym filmie. No to co, będzie to szybki film, no to szybko przechodzimy do rzeczy. Zaczynając, jeżeli chcecie samą taksówkę przerobić, to musicie zespalić się sławnie i musicie tutaj prosto pojechać. Jak jedziecie tutaj prosto, to już wam pokażę, gdzie to musicie jechać. Musicie jechać dokładnie, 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 dokładnie. Nie, bo przejechałem to jeszcze, jeszcze musicie za orderem, to jest dokładnie. Będzie to dokładnie tutaj, w tym miejscu widzicie, jak tutaj jedziecie obok torów, tam jest dworzec i tutaj możecie normalnie ten, podjeżdżacie tutaj i możecie sobie skonfigurować taksówkę, to kosztuje dziesięć tysięcy. Teraz na ekranie wam się wyświetlą auta, które można skonfigurować, bo nie można wszystkich. Więc jeżeli macie już taksówkę, to pierwsze co musicie zrobić, jak macie stan, to dajcie sobie, że jest wolna. Że wolny. Musicie to kliknąć stan, nie klikajcie nic innego na razie, tylko klikacie wolny. Tutaj w informacjach dajcie strefy. I teraz na ekranie wyświetli wam się mapa tych stref. Więc ja mianowicie teraz jestem w strefie czterysta jeden, czyli Sławno jeden. Więc w takim razie klikam tutaj czterysta jeden. Jak już widzicie, że kliknęło wam się to na czerwone, to teraz po prostu jeździcie, nie? Bo zaraz wam wyświetli się ten. Zaraz wyświetli wam się zlecenie, więc musicie chwilę poczekać. Więc ja sobie, nie wiem, podjadę tak gdzieś bliżej. I to jak macie otrzymane nowe za-, to nie klikacie przekaż, tylko przyjmij w Bobrowicach czterdzieści jeden B. No to już tutaj mamy, no to jedziemy do Bobrowic. To jest akurat niedaleko, to ten, tam podjeżdżacie. I zaraz wam pokażę co i jak, bo teraz będzie ta cięższa, że tak powiem, część. No ja to już podjechałem i musicie podje-, podjeżdżać tutaj. Teraz tak, i czekacie aż wsiądzie wasz klient. Jak ma walizkę, to wysiadacie, bo może się wam trafić z walizką. Nie wiem, czy się zawsze trafia, mi się na razie chyba zawsze. Jak ma, jest, jest z walizką, to po prostu klikacie E. To będzie pomoc, że mu pomagacie. I teraz tak, teraz będzie cięższa część, więc musicie do Darłowa idziemy, ok. I teraz na ekranie wam się wyświetlą taryfy. I są cztery taryfy w grze. Pierwsza taryfa jest, jest w City Zones, czyli jak jesteście w mieście, to jest zone trzysta pięćdziesiąt jeden, czterysta jeden, czterysta dwa. Druga taryfa to jest to samo, tylko że kiedy jest noc. Trzecia taryfa to jest na wsie, no to to jest większość tych taryf. I czwarta to jest na wsie, kiedy jeździcie w nocy. No to ja byłem na czterysta jeden, czyli byłem w, w mieście. Czyli teraz kliknę sobie taryfę pierwszą i nic nie klikacie, wystarczy, że klikniecie taryfę pierwszą, klikacie teraz sobie kurs, no i po prostu jedziecie. Jakby co, jeżeli chodzi o tę, to wbijacie Discorda, to tam będą te zdjęcia do tych taryf, albo też one jest rozpiska ten. Rozpiska jest tam, gdzie te taksówki są. Ale na moim Discordzie zrobię tylko ładniejszą mapę, więc wbijajcie, oczywiście. No i tutaj jak kliknęliście już kurs, no to po prostu jedziecie. Tutaj do Darłowa mam akurat. To jest wolnie, żeby ten. Jak widzicie, tutaj mi się naliczają te pieniądze, nie?
To dziesięć złotych, ale to więcej zarobicie. Nie, nie, nie zarobicie dziesięć złotych w P C D, jakby co. Więc to, ja tutaj pojadę do Darłowa, to ja to, to po prostu tak przyspieszę, żeby nie było ten, żebyście się nie nudzili. Dobra, już tutaj dojechałem, to dojeżdżamy w wyznaczone miejsce. Tutaj, o i widzicie, tutaj mam to na ile mi pan skasował. I teraz tak, tutaj na taryfie klikacie dwa razy F, czyli raz, dwa. Tutaj musicie teraz wejść o tutaj na Paytel i wpisać, ile tutaj mamy, dwadzieścia pięć, to wpisujecie dwadzieścia pięć, zero, zero i klikacie ten zielony przycisk. I teraz on zbliży wam kartę. Więc musicie poczekać. Albo telefon, tutaj w tym przypadku telefon. I teraz czekacie na połączenie. Jest to, musicie chwilę poczekać, jest połączenie, odbieranie. I teraz transakcja będzie zaakceptowana. Teraz się to wydrukuje. Paragon. I tutaj dajcie, czy wydrukować kopię, to dajcie tak. I tutaj się znowu kopia wydrukuje. I teraz klikacie tutaj, drukuj paragon. Tutaj wam się paragon wydrukował. Jeszcze musicie kopię wydrukować. I znowu dajecie OK. To musicie zapamiętać, że tutaj dajecie, tutaj klikacie dwa razy, tutaj też dwa razy, tutaj też dwa razy. I jak skasuję, to musicie mu pomóc, więc tutaj mu pomagacie. Ma ten bagaż. Tylko że ja tak się zatrzymałem, nie fajnie, nie? To się tak nie zatrzymujcie jak ja. No i dostaliśmy tutaj sześć tysięcy, więc to jest jakby co tyle, jeżeli chodzi o film do taksówek. Jakby co, zachęcam do zostawienia suba. Też wyczekujcie filmu takiego dokładnego z update'em, znaczy ja chciałem tutaj taksówki osobno poruszyć, bo to jest ciężkie, ja nie zdążyłbym w tym filmie z update'u i co? Jeżeli chodzi o to, ten film, to byłoby tyle i widzimy się w kolejnym. Na razie.